Jestem WolwoX i witam Was w kolejnym odcinku Minecraft Survival. W tym odcinku zajmiemy się dokończeniem farmy. Tak. Już sobie ją wcześniej na odcinku zacząłem i już tu zrobiłem sobie takie małe przejście. No ale to jeszcze jej nie skończyłem, bo chcę, żeby to trochę ładniej wyglądało. To muszę to, ten dirt cały zmienić w kobla. Tak. Najpierw. Hmm. Hmm. No to ten dirt się zmieni w kobla. To będzie farma kurczaków. Tak. Nie wiem, czy tą ścianę zmieniać, czy nie. E, dobra, to nie będę zmieniać. E, jajek trochę mam. Mam nadzieję, że chociaż jeden kurczak będzie. No i jest. Na szczęście. E, dobra, trzy małe kurczaczki będą sobie tu spokojnie żyć. Czekajcie, mam pomysł. Hmm. Hmm, drewno, kupa, farmy, moby. Moby. Dobra, schowali mi tu te piórka. Co ja robię? Co jest? O. Nie mogę podnieść kości. Mi się shift zaciął chyba. No. Lol, shift mi się zaciął. Okej. Się boję swojego shifta. O. Żeby było ładnie miały. Trawy, kwiatków. Nie jest źle. I miałam tu jeszcze drugą bramkę, to tu miałam sobie postawić. Mm, drewno, drewno. Czekajcie, już jeszcze tworzymy tabliczkę. Farma ku... Co ja robię? Kurczaku. U.
I, i właśnie, jeszcze miałem zobaczyć, jak ta farma wygląda z zewnątrz. Hmm. Trochę można by było ją poprawić. Czy nie? Może być. Nie wiem, trochę dirtem to poprawić, tak. Żeby to lepiej wyglądało, a nie. Żeby nie wyglądało to tak sztucznie. Miałem to dirtem poprawić. Ojej. <clears throat> No od góry tu też tak źle nie wygląda. A kurczaczki mają trochę wody, jest, trawy mają. To będzie dobrze. Na razie tych kurczaków nie będę zabijać. Te kurczaki zostawię. Yy, bo ten, żeby jajka mi robiły. Hmm. Kupy, tu trochę kobla. Też, to też. I to też. Drewno. Dzisiaj się chyba wybierzemy po drewno. Więc się może najpierw prześpijmy. Tak na serio to robię ten odcinek na spontanie. I jeszcze tamtego na YouTube'a nie wrzuciłem. Miałam ostatnio problemy z komputerem. Tak, żelazo, żelazo miałem wziąć, które zebraliśmy w poprzednim odcinku. Już tu mamy trochę tych surowców. Jeszcze jedną siekierę zrobię. I łopatę. Patyki czy mam? Mam. Hmm. Lubię ogólnie mieć tak posortowane w skrzynkach, ale nie lubię tego sortować. Szczerze mówiąc. Mogę schować jedno wiadro, to... Hmm. Ostatnio ze spawnera złote jabłko miałem. Szkoda, że nie koks. Ale jabłko to jabłko. Już możemy T N T zrobić, ale ja tą wolę na miksturki poczekać. I tu będzie taki... Tu chyba będzie inna farma, taka zwykła farma. Nie zwierząt, tylko zwykła. A więc dobra. Nie wiem, czy dżunglowe, czy normalne. Hmm, a normalne. Niech będzie. O, te kurczaki po drodze pozabijam, bo już one mi się nie przydadzą.
A zawsze jedzenie się może przydać. Więcej. Zanim tamte urosną, zanim będę miał więcej jajek, żeby je rozmnożyć, tak żeby z dziesięć kurczaków tam było co najmniej. Hmm. Hmm, a zawsze się przydadzą te piórka na strzały. Strzały to chyba są bardzo potrzebne w endzie. Nawet więcej niż bardzo. Hmm. No chyba, że w enchancie trafię Infinity i coś dobrego albo... Hmm. Hmm. Brakuje mi tych koni, bo by się, bo bym mógł się szybciej poruszać. A to na razie... To może w następnym jakimś odcinku, za jakieś dwa odcinki, trzy, to się może wybierzemy po konie. I muszę jeszcze sobie zobaczyć, jak się kraftuje te sznury. Bo ten sznur się przydał. By te konie wziąć. Lol. Zbugowany kurczak. Hmm, no jeszcze można z kleja też budować teraz klocki. Przypalony klej. Jak drewna, żeby... No to jeszcze zbierzmy jedno drzewko. Hmm. Dobra, tyle powinno starczyć na razie. Nie chcę was za bardzo zanudzać na tym odcinku. No i zbierzmy sobie ten. No na razie to odcinki będą takie, gdzie będę zbierać rzeczy. Dopiero później będę chodzić na wyprawy. Mm, a ty ponoć bloki są niezniszczalne przez creeperów chyba, czy tam mniej zniszczalne. Tylko nie pamiętam, jak je się robi. Czy je się po prostu kraftuje i e, w piecyku, czy jak? A przeczytam sobie na Minecraft Wiki później.
Hmm, dobra. Weźmy. Skraftujmy. Będzie... O, to jeszcze trochę drewna może. Albo przejdźmy się kawałek, zobaczymy. Trzcina. Przejdziemy się kawałek, zobaczymy, co jest tam dalej. Na tej pustyni. Może znajdziemy konia. Hmm. Ile już odcinek trwa? Już z dziesięć minut. Tak do piętnastu minut gdzieś chciałbym dojść, dwudziestu może. No. No tu raczej nic nie ma to. No, pójdziemy jeszcze w drugą stronę zobaczyć. No bo wiecie co, już będę kończyć ten odcinek. Co tu? Lawa. O, to będzie na obsydian, dobra. Dużo ogólnie jest lawy i spawnerów. O, mam pomysł na następny odcinek. Weźcie, napiszcie w komentarzach, czy się ze mną zgadzacie, żeby w następnym odcinku yy, ten, no, ogarnąć ten spawner. Żeby już się nam potworki spadały sobie i żebyśmy sobie po prostu zbierali. A tu trochę... No jeszcze. No to ja już kończę ten odcinek. Tylko dojdę sobie do domu. O, jeszcze zbiorę te dynie. Czekaj. Się. <clears throat> Z dyń można robić ciasta, nie? Pumpkin pie. Mm. O, węgiel sobie zbiorę trochę. Ale węgiel w tej części chyba się trochę długiej, dłużej kopie. Albo mi się zdaje, ale chyba w tej części się dłużej kopie węgiel. Hmm. No to ja już będę kończyć na tle już niemrocznej. Jak ja nienawidzę tego buga.
Po prostu... Ech, ten bug jest nie do zniesienia. No, przejdźmy sobie, sobie tędy górą. O, jest jakieś coś. Hmm. To będzie bardziej taka, no jest już taka trochę seria budownicza. Dążymy do celu, czyli dojść do Enda i zabić Ender Dragona. I też będziemy budować dużo różnych rzeczy. O, no to pożegnam się z wami. Czekajcie, hełm ściągnę. To żegnam się z wami. No i do zobaczenia w następnym odcinku Minecraft Survival. Pa!